Jak spędziłam Wielkanoc w Australii? Wersja bezdzietna lambadziara, co za grosz, wstydu nie ma. Cześć, jestem Magda i podróżuję po świecie na pełen etat. Obecnie pomieszkuję w Australii. Rano przyszedł do mnie zajączek, dobra, tak na serio sama sobie kupiłam te czekoladki, bo ten mój czort oczywiście zapomniał. I zaczęliśmy przygotowania pyszności, jak na prawdziwych Polaków przystało. Ostatnio odwiedziliśmy polski sklep w Sydney, więc zrobiliśmy sobie jarzynową, akurat mieliśmy kiszoniaki, wjechała też biała kiełba z chrzanem i obowiązkowo jajka, klasyk. Czasem poudaję przykładną żonę, ale niech was nie zmyli, oj, co to to nie ja, oj nie. Następnie pochillowaliśmy nad wodą, ogarnęliśmy się i poszliśmy na spacer i kawkę. Na naszej dzielni w Bondi był akurat weekendowy market i oczywiście nie byłabym sobą, gdy byłabym inna i coś tam sobie kupiłam. Wiecie jak jest, życie nie oszukasz. Uwielbiam takie miejsca. A potem zrobiliśmy piknik, uwolniłam swoje alter ego, czyli syrenę morską. W drodze powrotnej zrobiliśmy zakupy i niestety pożegnaliśmy już boskie Sydney i naszych super ziomków, których poznaliśmy kilka dni wcześniej. No i udaliśmy się w góry. Po niespełna dwóch godzinach dojechaliśmy na miejsce i zdążyliśmy jeszcze na przepiękny zachód. Następnie szybka kolacja, Tico Romantico, Fifa Rafa i w Kimę. Bo następnego dnia po dojedzeniu resztek z polskiej biesiady wielkanocnej udaliśmy się na boski, zapierający dech w piersiach czternastokilometrowy trekking. Nienawidzę się pocić, serio, ale warto było, bo widoki były, że tak powiem brzydko, dojebane. W Australii moje serduszko zdecydowanie puka mocniej w rytmie czacza. Sayonara, do następnego!